Pamiętaj, że zawsze kiedy uzyskasz dowód na to, że jesteś spadkobiercą, czyli postanowienie sądu o stwierdzeniu nabycia spadku lub akt poświadczenia dziedziczenia, musisz zgłosić fakt nabycia spadku do Urzędu Skarbowego. To bardzo ważne, bo w wielu przypadkach najbliższa rodzina jest zwolniona z tego podatku, ale tylko pod warunkiem, że w terminie sześciu miesięcy poinformuje o tym skarbówkę. Zachowanie tego terminu jest szczególnie trudne w przypadkach, kiedy sprawę o nabycie spadku rozpatruje sąd, ponieważ termin sześciomiesięczny biegnie od dnia uprawomocnienia się orzeczenia. Tymczasem wraz ze zgłoszeniem musisz przedstawić w urzędzie postanowienie sądu wraz ze stwierdzeniem prawomocności, a często uzyskanie takiego dokumentu z sądu trwa kilka miesięcy. Dlatego czasu na zgłoszenie masz niebezpiecznie mało. Pamiętaj o tym, bo jeżeli ucieknie Ci ten termin, to będziesz musiał zapłacić podatek. Nie chcesz popełniać kosztownych błędów przy dziedziczeniu? To zaobserwuj po więcej. A jeżeli interesuje Cię temat podatku od spadków, to w moim najnowszym filmie na YouTubie znajdziesz wiele przydatnych informacji na ten temat. Do zobaczenia w kolejnej rolce.